Wiecie, ja to nie jestem zbytnio zwolennikiem czy też fanem filmów anime i sam się sobie w sumie dziwię, bo te wychodzące ostatnio otrzymują często wysokie oceny. Jednak jak mam do wyboru obejrzeć film lub anime, to raczej wybieram tą drugą opcję. Aczkolwiek wczoraj miałem bardzo dużo czasu wolnego i pomyślałem, że w końcu nastała ta chwila, gdzie obejrzę niedawno mający premierę film o tytule Whisker Away, który to na Aniliście w sumie ma bardzo dobre oceny. I tak po prawie dwugodzinnym seansie film ten trafił na moją listę obejrzanych i no właśnie. Jaki jest tak naprawdę ten film i czy jest tak wspaniały, jak niektórzy myślą, czy jednak jest on zwyczajnym zapchaj się, ale nie najedz produktem. Główną bohaterką jest nastoletnia Mio Sasagi, którą to rówieśnicy obraźliwie przezywają imieniem Muge. Ogólnie to dziewczyna w młodym wieku była świadkiem rozwodu swoich rodziców, przez co już w podstawówce była wyśmiewana przez koleżanki. I ogólnie ja nawet do teraz, po obejrzeniu tego filmu, nie do końca wiem, dlaczego ona była wytykana palcami w podstawówce, po prostu chyba dla fabuły. Podczas festynu, tego wiecie co w Japonii ma miejsce w Nowy Rok, Mio nie wytrzymuje podczas rozmowy z mamą odnośnie wcześniej wspomnianego rozwodu i postanawia uciec. Tak po prostu, tak w krzaki ucieka byle gdzie, nawet nie wie gdzie ma biec. W drodze spotyka kota, który tak na marginesie wygląda jak żywcem wyjęty pedofil i on sobie handluje kocimi maskami. Tutaj akcja się urywa, bo dostajemy timeskip, gdzie przenosimy się do czasów licealnych. Poznajemy tutaj przyjaciółkę Sasagi, Yoriko Fukake, chyba tak ona miała na nazwisko, oraz drugiego głównego bohatera Hinode Kento, w którym to nasza protagonistka jest zakochana po uszy i na każdym kroku mu to oznajmia, jednak niestety za każdym razem otrzymuje od niego perfidnego kosza. Po powrocie do domu Mio, korzystając z wcześniej zdobytej na festynie maski, zamienia się w białego kota imieniem Taro, bo tak Hinode nazwał Mugę pod postacią kota, i przychodzi do chłopaka, by zbliżyć się do niego, bo tylko w tej postaci jest w stanie w ogóle nawiązać jakiś kontakt z tym chłopakiem. Jednak im częściej dziewczyna jest Taro, tym coraz mniej opłaca się jej być Mią, co zresztą co chwila przypomina jej ten handlarz, który mówi jej: ej, słuchaj, zostań kotem na zawsze, będziesz mogła być blisko tego swojego ukochanego już na wieki wieków. No i nie będziesz musiała używać papieru, by się podetrzeć. Tak naprawdę wszystkie poboczne postacie w tej historii to zwyczajne tło, więc jeżeli po seansie do teraz nie możecie sobie przypomnieć ani jednego imienia poza dwójką głównych bohaterów, to się nie martwcie, bo każda interakcja z nimi ma na celu tylko i wyłącznie popchnąć do działania jednego z dwójki bohaterów i w sumie nic poza tym. Na tym ich rola się kończy. Na Netflixie film ten ma kategorię od lat 7, ale niektórzy mogą pomyśleć, że porusza on bardzo delikatne sprawy jak rozwód, gnębienie w szkole, nastoletnia miłość i że te sprawy mogą nie do końca być zrozumiałe dla osoby w tak młodym wieku. To się nie martwcie, bo ja jako nastolatek nic z tego tak naprawdę nie zrozumiałem i w sumie zrozumieć nie musiałem. Bo widzicie, w A Whisker Away główny problem polega na tym, że wszystkie dylematy głównych postaci są zbyt Skrótowo przedstawiane, zbyt szybko pomijane i skipowane. Traktowane są na tyle powierzchownie, że czasami ciężko rozgryźć intencje bohaterów, dlaczego czują smutek albo inną emocję, czemu Mugi tak bardzo kocha Hinodę, dlaczego nie lubi swojej macochy, czemu ma dosyć życia i czemu ten ją ignoruje. To wszystko i wiele innych uczuć i sytuacji mających miejsce w filmie są po prostu płytkie, nie mające żadnego sensownego usprawiedliwienia, więc widz nie traktuje tych problemów Sasaki czy Hinode jako coś wielkiego, ot co jako zwyczajne powierzchowne przeszkadzajki. Akcja w filmie porusza się bardzo ślimaczym tempem i choć na pierwszy rzut oka wydawać się może, iż film obfity jest w wiele różnorodnych dialogów, scen i refleksji czy uczuć, to po obejrzeniu można wymienić wszystko, co działo się w filmie na palcach dłoni.
Witam, dzień dobry, tu Kinotener z Mongolskiego Studia. Jestem na filmie Slakuta. Jest mi serdecznie miło powitać jego widzów. Kiedyś on sam był moim gościem, u mnie na filmie kiedyś tam z Kagują. Dobra, pierdu, pierdu, tam gadam, a mam omówić Whisker Away. No co mogę rzec? No to jest spoko anime do obejrzenia sobie wieczorkiem. Jak nie masz nic do oglądania, to w sumie to jest najlepsze jakby, to jest najlepszy opis anime, pozdrawiam, dobra. Muszę coś powiedzieć więcej. Nie siadło mi jakoś specjalnie od strony fabularnej, może to moje czepialstwo, nie lubię kotów, wolę psy. I jakoś nie czułem się w siódmym niebie oglądając film. Ponadto często spoglądałem na telefon, w celu która jest godzina, ponieważ oglądałem przed zajęciami, jednak też są pozytywne aspekty, które mi się spodobały. Animacja normalnie cud, miód orzeszki, że palce lizać. Za animację jest odpowiedzialne studio Colorido, które wyprodukowało w ostatnim czasie Burn the Witch, a Burn the Witch ładnie wygląda, to nie jest też inaczej w przypadku Whisker Away. Mógłbym rzec, że to wygląda przebajecznie, kolory są wpyte, przy czym cieszą tylko oko widza oraz płynność animacji. Dobra, jeszcze coś tam wspomnę o muzyce, ponieważ była fajna, podobała mi się, dobrze była skomponowana pod akcję, przez co chętnie mi się po prostu oglądało. Jeszcze nawiązując do tego, o czym ja mówiłem wcześniej, że akcja potrafi po prostu się wolno rozkręcać i dopiero gdzieś w połowie filmu jest git. Niemniej, co ratuje to, że postacie jak na swój wiek są normalne, przez co nie są jakoś tam skomplikowane i są mocno schematyczne oraz mają jakby swoje backstory, które się przekłada na późniejsze wydarzenia w filmie. To jest po prostu film taki do wychillowania się, tak jak odcinasz się od wszystkiego i oglądasz sobie film i tyle. Tak bym to mógłbym powiedzieć o tym anime. Anime, film, film, anime po prostu. No ten film może nie skradło mojego serduszka, jednak uczy, że warto iść za głosem serca oraz iść naprzód, nie ulegając pokusie, przy czym też film pokazuje jakby od strony, nie wiem, wsparcia od osób bliższych. No chyba to tyle ode mnie. Pozdrawiam gospodarza kanału, moich kumpli oraz Czadawkę, także cześć, papa.
Sam film przez fakt muśnięcia tych wszystkich poruszanych tematów uświadomił mi, że jest to poniekąd ciekawy, najpewniej niezamierzony zabieg, pokazujący, jak młode osoby, nie rozumiejące jeszcze spraw uczuciowych, gubiących się w tym świecie dorosłych, do którego dopiero co wkraczają, widzą je. Gdyby Mugen miała nam opowiedzieć swoimi słowami tą historię, to w mojej opinii tak by ona właśnie wyglądała. Niekompletna, postrzępiona, a na swój sposób piękna opowieść, jaką jest A Whisker Away. I przyznam szczerze, że seans przez pierwsze 30 minut bardzo mi się podobał. Niestety później ta godzina, która pozostała, bardzo mi się dłużyła i miejscami po prostu była nudna. Nie pomagały także drewniane drugoplanowe postacie, ani płytka relacja między dwójką bohaterów, która tak naprawdę do tego filmu była kluczowa miejscami. A wszystko to za sprawą tego, że zbyt szybko niektóre fragmenty, bądź właśnie ta relacja była budowana, co sprawiło, że po prostu sam wydźwięk tego filmu no troszeczkę negatywnie mi się obił o moje uszy. Jednak uważam, że A Whisker Away to dobry film, jeżeli mamy dużo wolnego czasu, nie chcemy oglądać czegoś, co zmusi nas do refleksji, ale nie chcemy też oglądać jakiegoś totalnego chłamu, to właśnie ta produkcja może być jedną z tych fajniejszych, które możemy obejrzeć sobie, kiedy nam się po prostu nudzi, czy jesteśmy chorzy, tak jak ja. W każdym już razie to tyle ode mnie w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się recenzja spodobała. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś znaku w formie lajkacza, subskrypcji i komentarza. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do następnego filmiku. Cześć.